Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na poniedziałkową aktualizację tego, co się dzieje na przestrzeni. Tym samym zapraszam Was na prognozę, a o tym na listopad oczywiście, a o tym, kiedy będzie prognoza, jeszcze Wam dam znać, ale wstępnie prawdopodobnie będzie w piątek, ponieważ czeka nas długi weekend, większość z Was pewnie sobie dziś wyjeżdża, a też bym chciała, żebyście w pewnym sensie się przygotowali do święta naszych przodków, bo to właściwie tym jest święto zmarłych, o czym czasami zapominamy, że o to właśnie <laughs> chodziło w tym święcie. No dobrze, co się dzieje na przestrzeni? Tak jak Wam mówiłam, właściwie październik dla samej przestrzeni już się skończył. W tej chwili jesteśmy coraz bardziej w atmosferze listopadowej i właściwie to, co się będzie działo w listopadzie, to tutaj no, już zaczyna być widoczne. Słuchajcie, listopad i tak samo jak teraz, ten czas najbliższy zaczyna być takim czasem pokazującym nam prawdę, pokazującym nam faktyczną sytuację, nie iluzyjną, nie ubarwioną, nie przekoloryzowaną, tylko prawdziwą. Ta prawdziwa sytuacja, w której się znajdujemy, w której się znajdują nasi bliscy, nasz kraj, nasza planeta, zaczyna coraz mocniej tutaj wychodzić na jaw. I tak naprawdę przyszłe miesiące będą o tym, co Ty na to. Jako człowiek, jako istota, jako ziemianin, jako partner, partnerka, jako przyjaciel, przyjaciółka i tak dalej. Co Ty na to? Jakich wartości tak naprawdę teraz będziesz używać? Czym się będziesz kierować? Tutaj zaczyna być coraz bardziej ważny temat związany z takimi decyzjami, ale też z takimi decyzjami odnośnie jaką wartością się będziesz kierować. Jak bardzo jesteś przygotowany na samodzielne życie, jak bardzo nie powinieneś, czy może inaczej, jak bardzo jesteś przygotowany na niepobieranie wartości ze środowiska, tylko wygenerowywanie je samemu sobie. Tutaj będzie, na tym tak naprawdę ma polegać ta cała wielka przemiana, że my mamy się sobie uświadomić, że część z tego, co robimy, część z tego, kim jesteśmy, jest uwarunkowana współpracą z innymi ludźmi, to jest oczywiste, natomiast większa część, czy może kierunek, który sobie wyznaczamy, ma być kierunkiem naszym, wynikających z nas samych, czyli to, kim jestem, kim chcę być i gdzie zmierzam, to ma wyznaczać kierunek do wszystkich współprac, które po drodze sobie będę nawiązywać. Niby się wydaje rzeczą to logiczną i niby w tej chwili tak na tym polega współpraca nasza z innymi ludźmi, czyli Obecność innych ludzi w naszym życiu, na przykład odnośnie współpracy, też często wynika z naszych, z jakichś potrzeb kreatywnych, z naszych potrzeb, powiedzmy, twórczych, czy potrzeb wręcz materialnych, czyli na przykład, no wiadomo, że jeżeli ktoś buduje dom, no to potrzebuje do tego mieć robotników. I na tym polega ta kreatywna potrzeba posiadania taka swojego własnego miejsca, a tu z drugiej strony jest też ten człowiek, który nam to miejsce pozwoli, czy właściwie zbuduje, pomoże nam zbudować. Pozwoli, <laughs> no właśnie. Tak, no właśnie nie pozwoli, pozwoli. Tutaj no, czekają nas spore przemiany i przeróbki, jeżeli chodzi o samą strukturę cywilizacji, więc tutaj ja jakby podkreślam to, że ta struktura cywilizacyjna w tej chwili będzie musiała i ona musi się zmienić, ona się będzie zmieniała, ale właśnie teraz wchodzimy w okres, kiedy no, będziemy to widzieć. Będziemy to widzieć coraz wyraźniej i to nawet nie tyle, co dotyczy samych nas, co dotyczy ogółu. Czyli nie chodzi mi o to, że na co dzień się kierujemy wysokim poziomem treści. To by było cudowne, gdyby tak było. Tylko cały czas podkreślam ten nasz wpływ. Czyli co możesz dzisiaj zrobić, żeby poprawić działanie całej cywilizacji? Powiedzmy, że jeżeli jakby gdybyś się zatrzymał, zatrzymała w jednym miejscu i sobie pomyślała, jak wielkie potencjały posiadasz, nieuświadomione, czy boisz się ich ruszyć, jak bardzo mogłabyś zmienić sytuację na Ziemi, gdybyś wykonywała to, co chcesz. Oczywiście z uwzględnieniem wysokiej jakości produkowania swoich, powiedzmy, potrzeb, tak? Czyli jeżeli nagle się okazuje, że jesteś naukowcem, ale tego nie robisz, ale przez całe życie Cię interesowały rzeczy związane z nauką, chciałabyś pracować w miejscu, gdzie Twoje umiejętności analityczne byłyby wykorzystywane, to nagle by się mogło okazać, że byłbyś lub byłabyś odkrywcą jakichś ważnych, budujących dalej warstw dla następnych pokoleń związanych, nie wiem, powiedzmy, wynalazłabyś super napęd, hiper podprzestrzenny napęd warp. <laughs> W każdym razie o to chodzi, że w tej chwili jest istotne to takie zebranie się w sobie, znalezienie w sobie tych swoich zasobów, przyjrzenie się temu, gdzie te zasoby zużywamy i na co, tak naprawdę jakimi wartościami się kierujemy i czy te wartości, które w tej chwili przez nas są używane, są używane mądrze i rozsądnie. Czy nie marnujemy czasu, nie marnotrawimy trochę swoich energii, swoich potencjałów na rzeczy, które są już w tej chwili tak naprawdę nieważne. Ja jako istota obserwująca sprawę z boku trochę, Przez cały czas się zastanawiam, kiedy my się zorientujemy, że pewne rzeczy, które się robi za pieniądze, przez to się nie ma czasu na coś innego, kiedy my się zorientujemy, że wszystko to, nad czym są oparte fundamenty tej cywilizacji, jest tak właściwie mało istotne. A w tej chwili żyjemy w jakimś takim trochę szalonym śnie, szalonym pędzie, w którym wydaje nam się, że są bardzo istotne. Tutaj Was zachęcam do takiej refleksji, przyjrzenia się tym swoim własnym wpływom i wypływom. Gdzie kierujesz tą swoją energię i czy to jest na pewno dobre miejsce na Twoją energię? Jeżeli jest, to super, to gratulacje, co możesz jeszcze dodać do tego, co możesz robić. Przygotowujmy się po prostu do tego, ponieważ w tej chwili jesteśmy rozrzuconymi istotami w jakimś systemie, które tak naprawdę wiedzą o tym, że system źle działa i wiedzą o tym, co się w tym momencie będzie działo, niemniej jednak niewiele z tym robimy. Więc ja tu zaczynam tak troszeczkę sugerować, żebyście się przyjrzeli, jakby miała wyglądać ta nasza cywilizacja w przyszłości i co by można było wprowadzić za zmiany przyszłościowo. Czyli kim i gdzie, z kim i jak, tak? Czyli to nie jest, ten system nie wytrzyma tego wszystkiego, on będzie podmieniany regularnie, będą wymieniane w nim różne elementy, ale ostatecznie ta piłka jest naprawdę po naszej stronie, a my póki co na nią patrzymy i tak nie możemy za bardzo się zdecydować, jak ją mocno kopnąć i gdzie. Dlatego tutaj jakby przypominam nam o tym naszym wpływie i o tym, że jesteśmy istotami świadomymi, które mają tą cywilizację stworzyć w pewnym sensie na nowo, z uwzględnieniem rozdzielenia, o czym ja cały czas powtarzam, przypominam, że rozdzielenie trwa, postępuje i jest już dosyć wyraźne wśród naszych znajomych, wśród naszych bliskich, wśród współpracowników i tak dalej. Także widać, różnice między nami są w tym momencie coraz bardziej jaskrawe. I wracając do samego Torusa, mojego ukochanego <laughs> schematu, więc cóż, zaczynamy wchodzić w taką już głębię głębi. No i teraz troszeczkę jesteśmy jak taki, tak trochę poetycko dzisiaj pojadę, jak taki Noe, który decyduje się, jakie zwierzęta ze sobą zabrać na pokład swojej arki. I dlatego tak ważna jest ta weryfikacja, która właśnie przez najbliższe 3-4 tygodnie będzie mocno trwała. Tam będą wstrząsy, różne szarpnięcia, ale o tym powiemy sobie już na prognozie na listopad i później na prognozie na grudzień, bo on też się zapowiada dosyć, powiedziałabym, gorąco. <laughs> Natomiast tutaj w tej chwili zdecyduj się, co chcesz ze sobą zabrać w tą głębię i zostaw wszystko to, co dzisiaj już Ci nie, nawet nie tyle, co nie służy, bo to brzmi wręcz trochę banalnie. Natomiast zostaw to, co co nie prosperuje, co nie ma potencjałów na przyszłość. Bardziej w tą stronę. Coś, co już było, minęło i obudź się. A, jeszcze chciałam Wam powiedzieć trochę na podstawie obserwacji naszych takich tutaj relacyjnych różnych zjawisk, które mnie otaczają. Przypominam Wam tak po prostu o takim jednym procesie, którego doświadczamy codziennie. Denerwujemy się na innych. I powiedzmy, niech to będzie, nie wiem, sąsiad, niech to będzie pani na poczcie, niech to będzie, nie wiem, pan policjant, czy jakiś tam ktoś. Ktoś, kto nie jest w naszej głębokim jakimś takim kręgu relacyjnym. Ktoś obcy, ktoś, kto potrafi nas bardzo szybko wyprowadzić z równowagi. Taka osoba, jeżeli wyprowadza Was z równowagi, zakładając, że jest to osoba statystyczny obywatel Ziemi, czyli 90% ludzkości jest, należy, powiedziałabym, no to są tak zwane prekursory, mówiąc krótko, więc prawdopodobnie jest to taka istota. Pamiętajcie o tym, że im bardziej wzbudza w Was jakakolwiek sytuacja, może te prekursupy nie są dobrym przykładem, ale jakakolwiek sytuacja, która wywołuje w Was emocje drugopoziomowe, złość, niechęć, zniecierpliwienie, jakieś takie oczekiwania zranione, to jest wszystko dla Was informacja, że to nie jest wina tego człowieka, że on Was zdenerwował, tylko to jest raczej nasze spojrzenie na to, tak? Czyli to my z jakiegoś powodu no tutaj mamy dziurę, więc się temu należy przyjrzeć. I jeżeli sobie po prostu zróbcie to, jakby pokonajcie w sobie ten strach, nie schodźcie na ten poziom, po prostu spójrzcie na to z tej perspektywy trzeciego poziomu, starajcie się no nie przeżywać pewnych tematów, nie dajcie się ściągać na dół, o może tak, po prostu, najzwyczajniej w świecie to powiem, że nie dajcie się ściągać na dół, nie dajcie się sprowokować, nie dajcie się zdenerwować, bo to nie są już zachowania, czy nie są to informacje godne naszego poziomu. My już powinniśmy, dla nas to jest tylko informacja o dziękuję, że wskazałaś mi moją dziurę. Dzięki, teraz sobie będę wiedziała, nad czym mogę popracować. Ja mam do tego takie podejście i starajcie się nie przeżywać, nie wchodzić w relację, wręcz w reakcję chemiczną, dosłownie, z taką drugą stroną, która może w tej chwili być dla Was wyjątkowo uciążliwa. Ponieważ drugi poziom treści w tym momencie no, gra coraz głośniej. To są takie już, powiedziałabym, Znaczy nam się tak wydaje, że on gra coraz głośniej, bo coraz więcej tych tematów z nas odpada. Więc my wchodząc coraz więcej, coraz częściej przechodząc tę próbę bohatera pozytywnie, coraz więcej przebywając na tym trzecim poziomie treści, ten drugi poziom, który nas otacza wszemi wobec i on i tak nas dotyczy, bo to są sprawy typu zakupy, życie codzienne, odwieźć, zawieźć, przywieźć, załatwić sprawę w urzędzie. To są sprawy typowo drugopoziomowe i one przy tej wielkiej ideologii mogą czasami, przy tym takim wielkim, głębokim rozwoju świadomości mogą nas po prostu irytować, że sprawy trzeba załatwiać tak czy owak. Starajcie się tego nie wchodzić w tą właśnie stan irytacji, tylko po prostu jakby z godnością do tego podchodzić. Okej, to teraz to ten drugi poziom, im bardziej ja to olewam, tym bardziej on zaczyna krzyczeć, więc no stąd są te sytuacje, w które chcąc nie chcąc wchodzimy. I on, no właśnie, orkiestra na koniec gra coraz głośniej, pamiętajcie o tym, tak? Czyli po prostu przed każdym próbą bohatera będziecie mieli bardzo silne szarpnięcie drugiego poziomu, który ma Wam no troszeczkę przeczochrać i dopiero po tym przeczochraniu jesteśmy po tej drugiej stronie i wtedy już wiemy, po co była dana sytuacja i wtedy emocje odchodzą. To taka moja porada, żeby po prostu gdzieś przetrwać najbliższe kilka tygodni, powiedzmy nie szalejąc z nienawiści do nie wiem, do pani w sklepie, która po prostu jest jaka jest. <laughs> Okej, więc takie moje tipy. No zanosi się dosyć intensywny czas na pewno. Zanosi się na takie dosyć mocne, mocne wydarzenia, które po prostu się już nazbierały przez jakiś czas, aczkolwiek są regularnie rozmontowywane. I powiedziałabym, że jest taki efekt mydlenia oczu, trochę takiej mglistości, wprowadzana taka mglistość, no i takie nie widzisz nic. Albo ja Ci powiem, co masz w tym wszystkim widzieć, albo nie. No właśnie tutaj nie do końca. Czyli bądźcie świadomi, otwierajcie oczy, nie dajcie się zmylić, bo tutaj będzie troszeczkę jak do małych dzieci. Jak dziecko małe płacze, to się go stara się jego uwagę odwrócić od tego płaczu jakimś, nie wiem, dzwoneczkiem, zabaweczką. I tutaj troszeczkę ten efekt zaczynam coraz częściej dostrzegać, że tutaj ktoś odwracać chce uwagę od ważnych spraw. Jeżeli chodzi o kryzys związany z energetyką, to będziemy o tym mówili sobie na prognozie, bo tutaj chcę Wam powiedzieć, że to jest ciekawe, co się wokół tego kryzysu zaczyna dziać.
I przedstawię Wam jedną z możliwych wersji wydarzeń, ale też jedną z takich moich przemyśleń, jedno z moich przemyśleń odnośnie tego kryzysu, bo to, że dzisiaj coś tam kosztuje 6 zł, to jeszcze nie jest tak źle. Aczkolwiek tu chodzi zupełnie prawdopodobnie o co innego. Dlatego przypominam Wam jeszcze raz o tym Waszym wpływie, o Waszych zasobach, o tym, że teraz jest ważne przyglądanie się, gdzie wydajecie siebie i skąd czerpiecie zyski. Na to należy teraz zwrócić uwagę, a my się widzimy prawdopodobnie w piątek. Jeszcze Wam to potwierdzę w poście na YouTubie, a także na Facebooku. Trzymajcie się, pa!